Cyfrowe euro coraz bliżej. Obawy o inwigilację, a tymczasem Europejski Bank Centralny pracuje nad wprowadzeniem cyfrowego euro. Według deklaracji prezesa Europejskiego Banku Centralnego już w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku projekt cyfrowego euro będzie gotowy. Projekt wzbudzał duże kontrowersje, zanim jeszcze powstał. Przeciwnicy cyfrowego euro, w tym nasz premier Mateusz Morawiecki, ostrzegają, że cyfrowa waluta może zostać wprowadzona tylnymi drzwiami i stać się narzędziem nadmiernej inwigilacji. Pojawiają się uzasadnione zresztą obawy o anonimowość transakcji, no i czy C B D C nie oznacza zniesienia anonimowości transakcji. Zwolennicy machają na to ręką, mówiąc, że to jest po prostu cyfrowy odpowiednik naszej gotówki, który po prostu obniża koszty transakcyjne. W Polsce na razie brak oficjalnego stanowiska rządu, natomiast decyzja Rady Europejskiego Banku Centralnego ma zapaść już w przyszłym roku, więc niedługo na pewno staniemy przed tym faktem i wyborem. Poprzedni rząd PiS był przeciwny temu rozwiązaniu, obecny rząd jeszcze się nie ustosunkował. W kontekście obecnej sytuacji politycznej, kiedy prezydentem jest Karol Nawrocki, nawet gdyby rząd był za, to będzie miał ciężko przepchnąć ten projekt do końca. A co wy uważacie o cyfrowym pieniądzu? Napiszcie w komentarzu.